Witam serdecznie, moim gościem Mateusz Kruczek, Gotoma.
Cześć.
Mateusz, przegrywacie dzisiaj w ostatnim pojedynku rundy zasadniczej z drużyną Magbud 10-4. Na gorąco, pierwsze pytanie. Skąd tak duża ilość straconych bramek?
Wydaje mi się, że rywale dzisiaj byli dużo lepsi technicznie, zostawili nam mało pola do gry, przez to ciężko się nam konstruowało akcje i było bardzo dużo kontr, gdzie wychodzili większą liczbą graczy przez to. I no, było dużo strzelonych dzisiaj bramek. U nas 4, co też jest więcej niż zwykle. To może jest jakiś plus, ale no, tych straconych bramek jest zdecydowanie za dużo.
Jakby ktoś przed tym spotkaniem zapytał was, że macie 4 gole, myślelibyście, że ten wynik będzie korzystniejszy, że będzie to, z tych 4 goli będą punkty?
Myślę, że byłby to bardziej wyrównany mecz na pewno, bo nie tracimy tak dużo bramek. To chyba pierwszy mecz, gdzie tak dużo ich straciliśmy. A okolice strzelonych 4 bramek dają już tą nadzieję, że mogą być jakieś punkty zawsze, ale nie dzisiaj. <laughs>
Za nami pierwsza runda Sufiks Ligi Orlika. Jak ją podsumujesz tak kilkoma zdaniami?
Było ciężko, bo widać, że rywale są dużo lepiej zgrani niż my. To nasz pierwszy sezon. Pierwszy raz gramy takim składem i tak naprawdę uczymy się gry ze sobą. Takie przetarcie było potrzebne i liczymy, że kolejne sezony będą dużo lepsze.
Czyli w kolejnych sezonach Gotomę pewnie też zobaczymy.
Mam nadzieję, że tak i z lepszymi rezultatami.
Ja też sobie tego życzę. Dziękuję za wywiad.
Dzięki.